Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Dzisiaj wstałam bardzo wcześniutko znowu z alarmem o 6:45, no i teraz jest 6:50, jestem na plaży. No i zobaczymy, jak będzie wyglądał dzisiejszy wschód słońca. Mam wrażenie, że całe miasto jeszcze śpi, bo tak naprawdę jestem tutaj sama i ani jednej żywej duszy. Ja może <laughs> ptaki i więcej nikogo innego nie ma. Wow, dla takich widoków warto żyć, słuchajcie, warto wstać wcześnie i wow, jestem dumna sama z siebie, że dałam radę. Witajcie, kochani. Dzisiaj taki fajny dzień mamy, jest tak ciepło, ale spędziliśmy tak naprawdę cały dzień w domu, dopiero wyszliśmy. Mam nadzieję, że nie będzie bardzo mocno wiać. Teraz jesteśmy po drodze na taką jakąś bardziej dziką plażę. Jest godzina 17. Zaraz już słońce nawet będzie zachodziło, ale wybieramy się teraz, bo siedzieliśmy cały dzień prawie na balkonie i tak obserwowałam i bardzo dużo osób u nas nad morzem spacerowały, całe rodziny, pojedyncze osoby, więc dużo osób na zewnątrz. No trudno dzisiaj kogoś utrzymać w domu, bo no jest po prostu super pogoda, jest ciepło i za 2 dni obiecują u nas 22, 24, więc no lato w pełni i raczej w domu trudno siedzieć. My wyjeżdżamy troszeczkę dalej, no i tutaj zatrzymaliśmy się. No właśnie ja wam pokażę. Zatrzymaliśmy się w ogrodzie bananowym, więc zapraszam Was i dzisiejszy filmik zaczynam właśnie od takiego ogrodu. Pokażę Wam, jak to tutaj wygląda. Jest to taki ogród przy drodze. Myślałam, że tutaj bananów już nie będzie. W ogóle mijamy takie osiedla, tutaj takie miasteczka. Zobaczcie, tutaj wiszą banany. Przybliżę Wam, proszę bardzo. Zdziwiona jestem, bo widziałam, że tam dużo jest cieplarni, czyli banany, może po prostu pewne gatunki tych bananów są tutaj hodowane w cieplarniach, uprawiane, prawda? Ale na zewnątrz też tutaj rosną jakieś takie banany. Widać, że jeszcze niedojrzałe, mocno zielone. Troszeczkę sobie tutaj przespaceruję się Bo nigdy nie byłam w takim no, ogrodzie bananowym. To tak bardzo, bardzo sympatycznie wygląda. No, kolejne banany. Tutaj widziałam, że ten budynek to jest szkoła, ale wiadomo, jest zamknięta, nikogo tutaj nie ma, więc dzisiaj to tak bezpiecznie <laughs> sobie spaceruję. Nikogo tutaj nie ma. Oczywiście tutaj te ogrody bardzo rzadko są ogrodzone. No i banany. Piękne są te kwiaty tutaj tego bananowca. Zawsze mnie zadziwiają. Ale to jest ciekawe, nie wiedziałam, że tutaj właśnie to jest kwiatek i tutaj jest mnóstwo pszczół. Wow! Wiedzieliście o tym, że właśnie tego kwiatka tutaj zapylają pszczoły? Tak to działa? No bardzo to ciekawe. Taki kwiatek, o. Teraz akurat jak ostrość złapałam, to wszystkie pszczoły sobie poleciały. Ale to pięknie wygląda. Jeju! Znowu się zachwycam, jak to zwykle. Ale to trudno nie zachwycać się takimi rzeczami. W ogóle to jest tak piękne. No i tutaj w górze mamy banany. <laughs> Wow! To jak u nas są ogrody, prawda, jabłonie, prawda, gruszy, to tutaj proszę, w Mersin są banany. O, tutaj jest jakaś pszczółka, która tam sobie zapyla tego kwiatka. No ale jak? Tutaj zapyla, a tam z góry banany? Czy to potem tutaj też będą banany? Czy każdy ten kwiatek to też banan potem? Wiecie w ogóle, jak to działa tutaj <laughs> u bananowca? Wow! Przepiękne. No, idę dalej. Nasila się wiatr. Jak widać tutaj te stare liście też obcinają. I tutaj takie małe bananowce rosną. Super! Troszeczkę ten ogród wygląda jak po jakiejś burzy czy bitwie. Takie ścięte, widzicie tutaj, co po niektóre bananowce, ale to może stare są ścinane. Tutaj na przykład taki ścięty pień jest. Jeśli to pniem można nazwać. Tak to wygląda. Taki, no śmieszny ten bananowiec, taki pusty w środku. No, super.
No to nie będę już, słuchajcie, przedłużała. Uciekam z tego. O, tam jeszcze z bliska pokażę kolejne drzewo z taką dużą ilością bananów. I uciekam do samochodu, żeby zdążyć jeszcze przed zachodem słońca na plażę, na którą właśnie jedziemy. No, takie tutaj banany. Ciekawe, kiedy już będą dojrzałe. Więc jedziemy dalej. Chyba taki pomysł na piknik i na takie odludzie nie tylko ja miałam. Bo zobaczcie, ile tutaj w lesie jest samochodów. Proszę bardzo, piknik. No, droga oczywiście nie na mój samochód, ale jedziemy dalej poza zonę piknikową. Zobaczymy może takie miejsce, żeby nie było ludzi. No, troszeczkę ludzi jednak mamy. Mam ochotę tam pójść na te skałki, ale widzę, że już tam są wędkarze, jakieś pary, no ale nie szkodzi, nie ma tłumów, więc można się przejść. Tutaj takie skałki. <laughs> Tak do zachodu słońca można sobie tutaj tak sympatycznie posiedzieć. Widziałam, że tam na brzegu ludzie medytują. To będzie super miejsce do takich spraw. A tutaj u góry takie kamienie. Z bliska te skałki tutaj, po których chodzę, one są tak nawet nie ulepione, a tak w środku mają wbudowane muszelki. A tutaj biegają sobie kraby, ale nie udało mi się ani jednego złapać na kamerę. Myślę, że jeszcze będzie taka możliwość. Chodzę sobie po takich skałkach, <laughs> ale wiecie, jestem nieprzygotowana. No, buty mam w miarę, ale jak zwykle w spódniczce już sobie zaczepiłam o skałki tę spódniczkę. No, ale i tak warto tutaj sobie połazić.
Nawet nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Napawam się tutaj tymi widokami, kamieniami, szumem wody, <laughs> morza. No i pachnie tutaj rybami. <laughs> Ale tak konkretnie, chyba dużo tu ryb jest. W ogóle widoczne są takie malutkie rybki sobie pływają, ale trudno je tutaj złapać, żeby nagrać. Bardzo szybkie są. Zaraz troszeczkę pójdę dalej, to Wam jeszcze może troszeczkę tych pięknych krajobrazów pokażę. Tak właśnie wygląda wycieczka, jak się nie ubierze normalnie. <laughs> Muszę odczepiać po prostu swoją spódnicę, żeby jej nie zepsuć po prostu od każdego krzaczka. Jakoś nie przemyślałam tej wycieczki. <laughs> Zobaczcie. Przy okazji pokażę Wam ten kujący krzaczor, bo ma tutaj takie igły, tak, kolce. No i chyba będzie kwitł, bo takie małe czerwone kwiatuszki wyłażą. Takie skałki. Zobaczymy, jak to w środku tutaj wygląda. O, tak bardzo sympatycznie. Nawet tak bardzo nie ma tutaj śmieci żadnych. O, takie. O! Nieprawda, są. <laughs> A tutaj... O, też są śmiecie. Szkoda, bo takie bardzo sympatyczne miejsce. Nie, nie jest aż tak bardzo brudno, ale troszeczkę coś tutaj mimo wszystko zostawione jest. Ludzie przyjechali łowić ryby. Myślę, że to fajne takie zacisze na robienie tego. Ciekawe, czy coś tutaj naprawdę można złowić. Idziemy dalej. O, a to śmiesznie wygląda. Jakby głowa <laughs> z nochalem tutaj. No, takie buty. Bardzo sympatycznie. Tam na łodzi zarzucają sieci, więc chyba tutaj jest jakaś zatoczka rybna. O, takie tutaj <laughs> dziurawe skałki. I wiecie, głębokie tutaj te takie szczeliny są. Taka dziwna formacja, ale mi się podoba.
To normalnie jak orkiestra jakaś. Wow. Nie potrafię zrozumieć, jak to one się utrzymują. Zobaczcie, to normalnie jest skała i chyba naleciało tutaj jakoś piachu czy coś, że te rośliny potrafią tutaj jakoś w tych takich małych otworkach sobie rosnąć. Weszłam tutaj na skałki trochę wyżej, bo tam droga już się kończyła, więc jeszcze nie mam ochoty wracać do domu, więc tutaj takimi ścieżkami sobie jeszcze połażę i usiądę tam gdzieś na krańcu poobserwować morze. A tutaj jakieś takie kolorowe znowu roślinki. No, roślinność taka bardzo podobna tutaj jest. W zasadzie jak o tej porze wszędzie. W Turcji, znaczy w Turcji, może nie w Turcji, źle się wyrażam, tak jak tutaj obok Mersin. Tutaj <laughs> znalazłam coś takiego pięknego, zobaczcie, jak się wkomponował kwiat w skałkę. Wow! <laughs> Wygląda jak tulipan, ale wiadomo, to chyba coś innego. Ale bardzo, bardzo uroczy kwiatek. Taka niespodzianka tutaj mnie czekała. Wow. Tutaj niesamowicie już wieje, ale przyszliśmy na bezludzie. <laughs> Takie białe skałki wszędzie. Tam niżej to chyba już się nie da zejść. No, jakby się było na sportowo ubranym, to myślę, że bez problemu. A tutaj taki krajobraz. Troszeczkę taka biała pustynia. W takich kamuszkach sobie chodzę. Teraz takich trochę mniejszych. No, ale zobaczcie. A to chyba jednak rumianek. <laughs> Przed chwilą miałam wrażenie, że mi się różowo w oczach zrobiło, ale wiecie, to nie jest <laughs> wrażenie. Te białe skałki stały się tutaj takie purpurowo-różowe. Nie mam pojęcia, czy będziecie to widzieć, bo światło niestety już jest bardzo słabe, słoneczko jest z drugiej strony, ale ja jeszcze to mogę rozpoznać. O, tutaj może będzie widoczne takie kamienie piękne. Będę z Wami się żegnała z takiej dzisiejszej wycieczki przy tych skałkach tutaj. Nie wiem, czy jutro gdzieś pojedziemy, czy coś będziemy robić, bo też uważamy i mniej wychodzimy z domu. Mamy zrobione wszystkie zakupy i staramy się do takich publicznych bardzo miejsc nie iść. No, dzisiaj tak na ostatni moment przed zachodem słońca żeśmy wyjechali, dlatego tak szybko się zrobiło troszeczkę ciemno. To tak samo jak wczoraj spędziliśmy większość czasu w domu, więc no, dobrze to służy, głowa jednak odpoczywa. Dzisiaj też wiele, wiele rzeczy zrobiłam w domu, jestem po prostu na bieżąco ze wszystkim. No i tak mijają te dni. Bardzo, bardzo uważam, fajnie <laughs> mijają mimo wszystko. Człowiek bardziej świadomy swego życia jest, co tak naprawdę robi i co chce robić. Teraz troszeczkę jest ograniczony, to tym bardziej można zrozumieć, prawda? Czy się robiło w życiu to, co się chciało i w ogóle. No i tak, kochani, nie przedłużam, <laughs> uciekam. Życzę miłego wieczoru, miłego oglądania tego filmiku i do zobaczenia w jutrzejszym. Nie mam pojęcia, co będzie w jutrzejszym. <laughs> Pa, pa, trzymajcie się zdrowo.